W roku 2087 Ziemia została zaatakowana przez obcych. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman! Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Rozbity kryształ.
Wezwałem cię, Dagger. Chciałbyś wrócić do czynnej służby? Wyleczyłeś już swoje rany.
Tak, panie.
Jesteś tego pewny? Twoja twarz jest nadal zeszpecona.
Tak, panie. Ma mi ona przypominać porażkę, jaką poniosłem w walce z Blade'em.
Blade'em nie musisz już przejmować.
Co? Ależ panie, musisz pozwolić mi go zgładzić! Musisz!
A więc zemsta to jest dobry powód. Zgoda. Wobec tego dam ci jeszcze jedną szansę. Tylko mnie tym razem nie zawiedź, Dagger.
Tym razem już ci się nie uda, Blade.
Centrum Dowodzenia Rycerzy Kosmosu.
Teraz powinno być dobrze. Jeszcze jeden spaw i sprawdzamy konwertery. No i już, nie jest źle. Można powiedzieć, że jest idealnie.
Załoga kosmiczna numer 9 zgłosi się do dowództwa. Powtarzam, załoga kosmiczna numer 9 zgłosi się do dowództwa.
Zawsze to samo. Kiedy zaczynam robotę, oni zwołują odprawę.
Jeżeli ktoś słyszy, prosimy o pomoc. Czy ktokolwiek nas słyszy? Jesteśmy w pułapce. Jesteśmy w reaktorze numer 6. Dłużej nie wytrzymamy. Ratujcie nas!
To wezwanie zostało zarejestrowane na taśmie awaryjnej. Reaktor szósty jest na kosmicznym pierścieniu.
To znaczy, że ktoś tam jednak przetrwał.
Naprawdę tak sądzisz?
Tam jest wiele miejsc, gdzie można się ukryć.
A więc będzie to misja ratunkowa. Nie możemy pozwolić, by ktokolwiek z naszych dostał się w ręce wroga.
Jeśli krabopająki ich nie znalazły, to jak my mamy to zrobić?
Trzeba dołożyć wszelkich starań, nie można ich tak zostawić. Błękitna planeta ma wystartować natychmiast.
Tak jest!
Ciekawa jestem, ile osób mogło przetrwać ten atak.
Dziwne, że wcześniej nie było wezwania o pomoc. Muszą już tam długo siedzieć.
Masz rację, to dziwne. I jest ich chyba kilkoro.
Im mniej, tym lepiej.
Co?
Co to ma znaczyć, Blade? Uważasz, że ratowanie ludzi jest nieważne?
Najważniejsze jest powstrzymanie wojowników Darkona.
Więc jaka w tym różnica, ilu jest tam ludzi?
Żadna, jeżeli ich uratujemy.
Nie jestem pewien, czy dobrze cię rozumiem.
Słuchaj, jeżeli idzie o mnie, to nie jest ważne, czy wrócę, czy nie.
Jeśli ktokolwiek nas słyszy, wzywamy pomocy. Proszę, ratujcie nas! Czy ktoś nas słyszy? Proszę!
Ringo, transmisja została przerwana.
Bardzo możliwe, że ktoś ich już dopadł. Star, poszukaj odpowiedniego miejsca do lądowania.
Port szósty nadaje się.
Błękitna planeto, straciliśmy sygnał z kosmicznego pierścienia. Macie go jeszcze?
My też nie mamy. Właśnie staramy się wejść.
Bądźcie ostrożni.
Oczywiście. Poczekaj, Ringo, wejście nie odpowiada.
Spoko. Znam odpowiedni szyfr.
Zostańcie tutaj, ja tam pójdę sam.
Co to za pomysły? Idę z tobą.
Darkon w każdej chwili może wysłać krabopająki, a tylko ja potrafię sobie z nimi poradzić.
W pojedynkę to nie ma sensu.
Nie możesz tam iść bez wsparcia.
Nie przejmujcie się, zostańcie tu i bądźcie gotowi do odlotu.
Jestem kosmicznym rycerzem, a nie kierowcą, a jeśli chcesz sam ryzykować, to proszę bardzo.
Słuchaj, Blade, zostaw włączony nadajnik, żebyśmy wiedzieli, co się z tobą dzieje.
Będę w kontakcie.
A jeżeli natrafisz na złych teknomenów, to im powiedz, żeby byli grzeczni, bo inaczej twój szofer ich rozjedzie.
To nie było śmieszne.
O, co za nagła krytyka.
Blade, co tam się dzieje?
Jestem na zewnątrz. Nie ma śladów życia.
Rozumiem, uważaj.
Daj spokój, po co ma uważać? W razie ataku wyciągnie swój magiczny kryształ i przemieni się w Teknomena, obrońcę ludzkości.
O, daj spokój, Ringo, odczep się od niego, dobrze?
Halo, jest tam kto? Odezwijcie się, jeśli mnie słyszycie. Jest tam kto?
Nie ma odpowiedzi. Sprawdzam atmosferę. Da się oddychać. Jest tam kto? Czy ktoś mnie słyszy? Chcemy wam pomóc! A? Kto tam jest? Mhm.
Dzięki za przybycie, Blade. Liczyłem na to.
Dagger? To niemożliwe.
Zdziwiłeś się? Co? Pewnie myślałeś, że mnie wykończyłeś, prawda, Blade? No tak, ale się pomyliłeś.
To znaczy, że nie ma tu żadnych ludzi.
Może są, ale ja bym na to nie liczył. Ach, szczególnie, gdy pozbędę się ciebie.
Co się dzieje, Star? Blade w porządku? Odnalazł już tych ludzi?
Sygnał jest coraz słabszy. Coś słychać tak, jakby się tam toczyła jakaś rozmowa. Ale z kim i o czym?
To ty wzywałeś pomocy, prawda?
Naturalnie, to był najłatwiejszy sposób, żeby cię tutaj ściągnąć. Ale na pewno nie na długo, Blade.
Dagger, nie!
Zobacz, co zrobiłeś z moją twarzą. Teraz mi za to zapłacisz. Czekałem na tę chwilę bardzo długo.
Tekno!
Moc! Nie działa!
O nie, to była pułapka! Tam nie ma żadnych ludzi, to Dagger!
Nieprzyjacielski Teknoman z Blade'em?
Tak, użył sygnałów SOS, żeby go zwabić.
A ja myślałem, że Blade go załatwi.
Jesteś w pułapce, Blade. Walcz, jeśli chcesz, ale nic ci to nie da. Żegnaj, Blade.
Co się dzieje, Star? Czy tam był jakiś wybuch?
Jestem prawie pewna, że tak. I to się stało zaraz po tym, jak Blade próbował się transformować.
To nie ma sensu, Blade. Wszędzie tu są kryształy, które zakłócają fale, a więc i twój kryształ jest bezużyteczny.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Pokonałem cię. Jesteś w moich rękach. Ale to jeszcze nie koniec, Blade. Jeszcze będziesz cierpieć za to, co mi uczyniłeś.
Co tam jest, Star?
Zanim urwał się sygnał, wydało mi się, że coś tam jest nie w porządku, tak jakby Blade nie mógł się transformować.
Co? Jak to możliwe?
Nie wiem. Chodźmy.
Hej, dokąd idziesz?
To jasne, znaleźć Blade'a.
Co ci to da?
A jeżeli przypadkiem...
Wszystko będzie dobrze. I słyszałaś, co powiedział, że w razie niebezpieczeństwa da nam znać. A poza tym jest jeszcze jeden powód, dla którego warto tu zostać. To daje nam szansę, że zdołamy wszyscy powrócić żywi z tej wyprawy.
No dalej, uciekaj, Blade! Nie będziesz tego robić wiecznie. Gdzie jesteś, Blade?
Wszędzie pełno tych kryształów. Nie uda mi się transformacja, jeśli nie wydostanę się poza ich zasięg. Ach.
Blade, zgłoś się, Blade!
Mów, Star.
Czy wszystko w porządku? Co tam się z tobą dzieje?
Teraz jest spokój, ale Dagger może mnie znaleźć w każdej chwili.
Jesteś może ranny?
Nie, ale nie mogę dokonać transformacji.
Co? Jak to możliwe?
Jestem w strefie zakłócających kryształów. On mnie tu zwabił. Wychodzę na zewnątrz.
Czekaj, nie!
Blade, wracaj natychmiast na statek!
Wszystko pójdzie dobrze, gdy się przetransformuję, ale muszę wydostać się poza zasięg kryształów. Tylko wtedy będę miał szansę pokonać Daggera. O?
Teraz cię mam!
O! Postaw mnie!
Postawię cię i pozbędę się ciebie raz na zawsze. Za poniżenie mnie i za zdradę Darkona.
Znowu to samo, jego sygnał zanikł.
Dobra, dosyć tego, ruszamy.
Nie, bez niego nie!
Nie słyszałaś, co on powiedział? Mówił, że będzie mógł walczyć, jeżeli uda mu się wydostać na zewnątrz stacji. Sprawdź jego ostatnie położenie i wtedy użyjemy kilku pocisków, żeby pomóc mu dostać się tam, gdzie chce. Działo laserowe.
Nie pora na odpoczynek, Blade. A teraz się pożegnamy.
Meldunek z błękitnej planety. To była pułapka, tam nikt nie przeżył. Blade jest w pułapce jednego z teknomenów Darkona.
Co?
Blade, trzymaj się, chłopcze.
Te kryształy są wszędzie. No ładnie.
Zbliża się do wejścia. Wszystko zgodnie z planem.
Blade, słyszysz mnie? Proszę, odezwij się!
Ciekawe, dlaczego już nie odpowiada.
Co to takiego, Ringo?
Skieruj analizator na te promienie. Jaki masz odczyt?
To coś w rodzaju promieni zakłócających fale.
Co? Tak samo jak wewnątrz?
Więc nawet jeśli wyjdzie, nie ma szans na transformację.
Trzeba to zniszczyć, bo inaczej naprawdę będzie bez szans. Naprzód!
Śluza powietrzna. Mam nadzieję, że to jeszcze działa. Na razie nieźle.
No tak. Znowu nalot krabopająków.
Ringo, Blade nadal nie odpowiada.
Na pewno wysiadł mu nadajnik. Mamy dosyć innych spraw, żeby się martwić o Blade'a. Da sobie radę.
Nie rozumiesz? On będzie usiłował wydostać się na zewnątrz, żeby dokonać transformacji. Jeżeli nie zniszczymy źródła tych fal, on może zginąć.
Otwieraj się! No już!
Uwaga!
Te drzwi długo nie wytrzymają.
Trzymaj się, Star!
Nie pójdzie łatwo. Nareszcie! Tekno moc! O nie!
Widzisz, Blade? Dobrze przygotowałem zasadzkę. Żegnaj, Blade. Zdrajco.
Wytrzymaj!
Główny reaktor jest przegrzany.
Nieważne, wchodzimy! Aaaa!
To błękitna planeta. Zniszczyli neutralizatory.
Transformacja natychmiast! Ale czy mój kryształ... Ja!
On się transformuje!
Tekno moc! Ja! No co, Dagger? Teraz moja kolej.
Transformacja ci się udała, ale i tak cię zniszczę.
To się jeszcze okaże. Tekno pociski!
Tak, więc jesteś nadal silniejszy niż myślałem, ale nie wygrałeś. Za chwilę przekonasz się, co moje kryształy zrobiły z twoim cennym kryształem.
Jesteśmy na czerwonej kresce. Z tą prędkością nie możemy wejść w stratosferę.
Jakoś będziemy musieli się wydostać.
Ringo, patrz!
On nam teraz niewiele pomoże.
Powinienem zwolnić, ale to może wyczerpać moje siły. Coś jest nie w porządku z moim kryształem. Muszę wrócić na statek. Może uda mi się jeszcze opanować sytuację.
Blade, co się dzieje?
Ej, Blade, marnie wyglądasz.
To nieważne. Dagger nadal tam jest, więc muszę wrócić.
To szaleństwo!
Zwariowałeś?
Ringo, zawracamy. Natychmiast!
Nie mogę tego zrobić, reaktory przestają działać. Ej, co się z tobą dzieje? Mam poświęcić ten statek, żebyś ty mógł złapać jakiegoś faceta.
Ale ja...
A poza tym nie nadajesz się do walki.
Mój kryształ! Zniszczony, rozbity, to koniec! A! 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 O! Mój kryształ rozbity do niczego. Nie mogę się przekształcić w Teknomena, ale nie zwyciężyłeś mnie, Dagger! Znajdę sposób, żeby cię pokonać. Ciebie i Darkona. Znajdę sposób.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Jan Moss. Dźwięk Agata Wieczorek, Marcin Eismund. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Jemison Marcin Troński, Tina Katarzyna Tatarak, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Galt Włodzimierz Bednarski, Dagger Tomasz Marzecki, Darkon Andrzej Ferenc, narrator Stefan Knothe i inni.